Witam Was serdecznie w najnowszym filmie i zapraszam na projekt denko. Jak wiecie, projekt denko się zbiera, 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 aż się uzbiera, u mnie się uzbierało, więc dzisiaj będzie właśnie film z podsumowaniem kosmetyków, które zużyłam do samego końca, chociaż nie do końca wszystkich, ale jeśli jesteście ciekawi, co w ostatnim czasie udało mi się zużyć, to oczywiście zachęcam do oglądania dalszej części filmu. Jak pewnie się domyślacie, mam tu bardzo dużo rzeczy, więc od razu rozpoczynam bez wstępnego, bez zbędnego tak naprawdę gadania. Jeśli chodzi o szampony, zużyłam dwa, jak widzicie, Joanna, tych szamponów zużyłam chyba w przeciągu, kiedy miałam jasne włosy, trzy opakowania. Serdecznie Wam polecam, jeśli chodzi o neutralizowanie żółtych tonów na rozjaśnionych włosach, rewelacja. E, oczywiście taki wielki szampon czterysta mililitrów z odżywką do wszystkich rodzajów włosów z Avonu. E, najbardziej podstawowy z tej serii, ja go bardzo lubię, perłowa formuła, dobrze się pieni, dobrze oczyszcza i nie obciąża włosów, więc dla mnie jak najbardziej na plus. Jeśli chodzi o włosy, tutaj mam, jak widzicie, przeciętą i wybraną do samego końca odżywkę z L'Oreal. Jest to ten Arginin Resist, kuracja wzmacniająca, zapobiega wypadaniu włosów. Bardzo lubię tą odżywkę, naprawdę świetnie wpływa na moje włosy, które po niej są bardzo gładkie, lepiej się układają, więc pod tym względem naprawdę serdecznie Wam ją polecam. Kolejny kosmetyk do włosów jest to ten preparat serum na suche i zniszczone końcówki z Avon. trzydzieści mililitrów, opakowanie z pompką. Zużyłam ich już chyba w przeciągu ostatnich miesięcy, chociaż jeden taki wystarcza spokojnie na półtorej, dwa miesiące. Zużyłam już ich na pewno trzy cztery opakowania, zawsze kupuję je w cenie promocyjnej i jeśli jest w promocji, to kupuję sobie go na zapas, więc polecam Wam takie metody, jeśli chodzi o zaoszczędzenie. Dalej płyn do kąpieli i jest to ta wersja czekoladowo-pomarańczowa, fantastycznie się pieni, przepięknie pachniał. Ja go używam tak naprawdę zawsze, tą serię używam jak żelu pod prysznic, czyli po prostu biorę na gąbkę, myję się i tak dalej, bo ja bardzo rzadko biorę kąpiele, więc pod tym względem również bardzo dobrze się sprawdza i serdecznie Wam polecam. A teraz klasyczny właśnie taki żel do pod prysznic nawilżający z Avonu, z serii Senses i on jest tutaj właśnie w takiej konsystencji, tak naprawdę był w konsystencji takiego mleczka, bardzo fajnie się pienił, niewielka ilość wystarczyła, aby go po prostu zużyć, więc naprawdę i też tak delikatnie pachniał, wyciszająco na noc, więc super, super sprawa. Kolejną rzeczą to antyperspirant Lady Speed Stick. Ja używam go już, leci drugi rok Naprzemiennie po prostu wymieniam sobie zapachy tego właśnie antyperspirantu. On mi najbardziej odpowiada i tylko i wyłącznie ta seria żelowa. Ostatnio chciałam zmiany, kupiłam sobie mineralnego Garniera w kulce i po prostu się przejechałam, ponieważ nic mi takiej ochrony nie daje, jak właśnie te antyperspiranty z Lady Speed Stick. Z takich rzeczy podstawowych oczywiście pasta do zębów Iona, serdecznie Wam ją polecam. Ja ją zawsze kupuję w naturze, nigdy, nigdzie indziej jej nie kupiłam, tylko w naturze. Rzadko kiedy ją tam widuję, ale kiedy ją widzę, to bez względu na jej cenę, bo ona normalnie chyba kosztuje jedenaście złotych, czy jakoś tak za taką malutką tubkę dwadzieścia pięć mililitrów, biorę ją zawsze, uwielbiam ją, jest intensywna, wystarczy naprawdę wielkość groszku zielonego na szczoteczkę i ekstra myje dziąs-, dziąsła, myje zęby i również wpływa pozytywnie na dziąsła, więc jeśli macie problem z dziąsłami, to serdecznie Wam polecam tą pastę. Z takich rzeczy, które kupuję już też od bardzo, bardzo wielu lat, no dwóch, trzech na pewno, są to nożyki do Gillette Blue trzy. Kupiłam raz po prostu rączkę i teraz dokupuję tylko i wyłącznie ostrza. No i właśnie trójka mi się zużyła, więc trafia do denka. Bardzo ostre, wystarczają na bardzo długo. Nie widzę sensu kupować maszynek do golenia przeznaczonych dla kobiet, ponieważ te dla mężczyzn są oczywiście zdecydowanie bardziej ostre. Lecimy dalej. Zużyłam chyba trzy opakowania tych chusteczek do, do demakijażu z płynem micelarnym. Od momentu, kiedy miałam rzęsy jeden do jeden, po prostu, żeby tutaj dobrze wyczyścić powiekę ruchomą i nie naruszyć właśnie rzęs, stwierdziłam, że to będzie najlepsze rozwiązanie. Bardzo dobrze mi się w tym czasie sprawdzało. Nie miałam jakichś intensywnych makijaży, ale również makijaż twarzy, podkład i tak dalej zmywały bardzo fajnie, więc w momencie, kiedy macie warunki polowe i tak dalej, to zdecydowanie te chusteczki mogę Wam serdecznie polecić. Ich jest dziesięć w y, opakowaniu i ja zazwyczaj jedną, czasami kiedy była potrzeba dwie, zużywałam na jeden makijaż, więc y, serdecznie Wam je polecam. Tutaj zostało mi w tym opakowaniu może na jeden, na dwa razy y, użyć kremu na noc z Anew Reversalist. Jest to krem dosyć taki już przeznaczony dla osób z bardziej dojrzałą cerą, ale ja nie zauważyłam żadnych negatywnych skutków, wręcz przeciwnie, bardzo dobrze nawilża, odżywia, nie sprawia, że skóra jest napięta i rano naprawdę bardzo dobrze wygląda, więc ja kremy z Avon bardzo lubię i serdecznie Wam polecam. No i mają bardzo ciężkie szklane opakowania, więc już widać, że jest to ta bardziej ekskluzywna półka, jeśli można tak powiedzieć. Z Takich pielęgnacyjnych rzeczy, zanim przejdę jeszcze do kolorówki, będzie również tutaj na dwa, trzy użycia mi zostało, ale już teraz Wam pokażę, bo już w tym sezonie muszę go zużyć, bo leci mu data ważności. Jest to koloryzująco rozświetlający balsam do nóg i całego ciała, poprawia i ujednolica koloryt skóry, oczywiście Pat and Rub, S P F dziesięć. Bardzo lubię ten produkt, wystarczą dwie pompki, aby pokryć po prostu dwie nogi i jedna pompka, żeby pokryć ręce. W momencie, kiedy macie delikatną opaleniznę, on przepięknie ją podkreśla takimi złotymi drobinkami, mieni się w słońcu po prostu skóra. Również delikatnie koloryzuje, więc jeśli macie pajączki i tak dalej, to on je delikatnie zamaskuje. Nie są to rajstopy w sprayu, choć rajstop w sprayu nie używałam, ale naprawdę jeśli chcecie podkreślić opaleniznę i wyrównać koloryt nóg, serdecznie Wam polecam i po prostu zmywacie po pierwszym umyciu. Bardzo fajne opakowanie, więc pod tym względem jest to mój taki ulubieniec wakacyjny, typowo letni. I teraz przechodzimy do... Mam trzy rzeczy do paznokci i makijaż. Więc jeśli chodzi o rzeczy do paznokci, to tak naprawdę te rzeczy mi się nie skończyły, ale leżą już u mnie tak bardzo długo, że po prostu wędrują już do kosza po prostu i tym samym pokazuję Wam je w denku. Może co nieco jeszcze Wam o, na ich temat ym, powiem. Jest to Top Coat z Essence, nie wiem, czy on jeszcze jest, a jeśli jest, to na pewno ma zupełnie inne opakowanie. Mam go lata po prostu w szafie i po prostu sobie leżał, leżał, leżał. No i się wyleżał, nieużywany dosyć długo, chociaż chyba tutaj przynajmniej jedną czwartą zużyłam spokojnie, więc tutaj nie wiem, czy on jeszcze jest, ale coś takiego jakiś czas temu jeszcze używałam. Również z Essence mam tutaj żel usuwający skórki przy paznokciach. Ja go użyłam może ze trzy cztery razy, chociaż zużycie tutaj wskazuje na więc, większą ilość razy użycia. piętnaście mililitrów tubka. Nie wiem jeszcze, czy on tak właśnie wygląda w chwili obecnej, czy też zmieniono już mu opakowanie i czy w ogóle coś takiego jest w szafie Essence jeszcze dostępne, ale go się po prostu nakłada na wał około paznokciowy, czeka się chwileczkę i potem za pomocą patyczka można z płytki paznokcia usunąć te skórki, które są do niej przywarte i naprawdę pod tym względem jest bardzo fajny i przyspiesza zrobienie manikiuru. Tą rzecz również mam milion lat w swojej szafie, może tutaj mam gdzieś by była jakaś data ważności, która by potwierdziła, ile lat to ma. Tak, najlepiej zużyć przed końcem, grudzień dwa tysiące trzynasty.
Więc jak widzicie, trzy lata już u mnie leży, a przynajmniej dwa. I jest to aromatyczny olejek pielęgnacyjno-odżywczy do paznokci i skórek lawenda z Sensique trzydzieści mililitrów, opakowanie takie z pipetą, jak widzicie już się w ogóle tutaj popsuło, coś się szczępi i w ogóle. No olejek jak to olejek, najzwyklejszy olejek, myślę, że tutaj nic takiego wielkiego nie robił, ale używałam go kilka razy przy wykończeniu manikiuru, rzadko kiedy stosuję oliwkę, oliwkę właśnie, kiedy zrobię sobie czy hybrydę, czy pomaluję normalnie paznokcie, no po prostu jakoś mi nie po drodze do y, zwracania uwagi na ten wykończeniowy element manikiuru, więc tutaj wybaczcie, praktycznie w każdym y, projekcie Denko pokazuję Wam ten preparat. Jest to dwufazowy płyn do demakijażu z Lancome Bifacil. Uwielbiam go, po prostu jest rewelacyjny, więc jeśli macie okazję go używać, to naprawdę yy, jeśli jeszcze nie znali, o może tak, jeśli nie znaleźliście jeszcze dobrego preparatu do demakijażu, a nosicie mocne makijaże, to ten dwufazowy płyn sobie poradzi z każdym makijażem, naprawdę nie podrażni oczu, super fajnie zmywa makijaż, pozostawia delikatną taką tłustą powiekę, no ale to z racji na to, że to oczywiście dwufazowy produkt, ale super, świetnie się sprawdza, no i cóż tu więcej chcieć, używam go w momencie, kiedy zawsze mam okazję. Zatem przejdźmy do kolorówki. Historia tej kolorówki, a przynajmniej produktów do ust, które Wam tutaj pokażę, jest taka, że również zrobiłam prześwietlenie mojej kosmetyczki i po prostu zauważyłam, że niektóre pomadki mam już bardzo, ale to bardzo długo i w sumie sama jakoś się nigdy nie zagłębiałam w temat i nie wiem, ile pomadka ma przydatności do z użycia, nie spożycia, tylko użycia, więc tutaj jeśli macie takie informacje, wydajcie mi koniecznie znać, ale po prostu stwierdziłam, że mimo tego, że nie śmierdzą i kolor i nic, żadnych nalotów na sobie nie mają, to jednak trzeba się z nimi niestety pożegnać, więc tutaj sporo szminek będę miała. Również historia tego podkładu jest podobna, no użyłam go kilka razy i po prostu już teraz wiem, że nawet zupełnie inaczej opakowanie wygląda i w sumie nawet chyba kupiłam tą nowszą wersję w ostatnim czasie tego bronzera z Kobo. I to jest po prostu taki bardzo ciemny, gęsty podkład, który można sobie właśnie wykonturować twarz. On był w swoim czasie bardzo, bardzo modny i ja też go mam już bardzo długo, zużyć przed końcem, wrzesień dwa tysiące czternasty, więc oczywiście muszę go pożegnać.
Tutaj też zawieruszyła mi się maskara z Lovely Pump Up. Mam w chwili obecnej tyle maskar do przetestowania i zużycia, że po prostu nie wiem, kiedy ją kupię, ale jeśli je zużyję i jeśli żadna z tamtych maskar nie sprawdzi się tak bardzo jak ta, to oczywiście wracam do niej. Uwielbiam ją, szczoteczkę ma idealną, świetnie rozdziela, na długo wystarcza, jest bardzo tania, bardzo wiele osób ma jej, jest jej fanką, więc tutaj nawet nie muszę się wypowiadać na temat tej maskary jakoś bardzo dużo. Tutaj ten korektor z Essence Cover Stick mam bardzo, ale to również bardzo długo i ogólnie jakoś nie widzę potrzeby używania w moim przypadku takiego korektora, bo rzadko kiedy mam punktowe wypryski i w sumie to, co mi podkład przykryje, to mi wystarcza, więc pod tym względem no po prostu już nie kupuję takich korektorów, więc ten leży długo, więc się z nim żegnam. Tu mam świeży, dobry korektor. Jego historię możecie, może już znacie, ponieważ pokazywałam go przy okazji zakupów z Rossmanna, w, przy okazji tej promocji minus czterdzieści dziewięć procent. I po prostu ja go zakupiłam i dopiero w domu zauważyłam, że on był otwarty yy, i był bardzo tutaj brudny i stwierdziłam, że nie będę ryzykować i nie będę nakładać go pod oczy, ponieważ nie wiem, gdzie dziewczyny go sobie nakładały i co się znajduje, jeśli chodzi o zarazki w tym opakowaniu, bo to jednak jest taki um, no, aplikator jak błyszczyk, więc pod tym względem nie jest jakoś bardzo higieniczny, jeśli używa go więcej osób, więc stwierdziłam, że niestety wyrzucam go i zwracam Wam uwagę, bo może niedługo będzie ta promocja minus czterdzieści dziewięć procent, aby patrzeć, żeby nie mieć takiego ząka jak ja, że jakiś kosmetyk był otwarty. I teraz ostatni kosmetyk przed szminkami, które Wam za chwileczkę pokażę, i jest to eyeliner. Eyeliner z Sephory w numerze trzynaście. Uwielbiam ten kolor, uwielbiam ten eyeliner. Po prostu jego tutaj końcówka jest również fenomenalna. Mam go również ładnych parę lat i po prostu żaden nie był tak dobry jak ten, jeśli chodzi o niebieski eyeliner, więc myślę, że kiedy znowu mnie najdzie ochota na niezdzieralny eyeliner kolorowy, to na pewno udam się do Sephory, ponieważ ta trzynastka kobaltowy jest super fantastyczny i myślę, że nie jeden, nie jedna z nas już miała te eyelinery i jest z nich zadowolona, więc teraz przechodzę do produktów do ust, które, jak mówiłam, mam już lata, lata, lata.
I rozpocznę może od dwóch pomadek z Petsfy, które są teraz dostępne bez problemu w Hebe i te szminki są naprawdę fenomenalne. No ta szminka akurat ma już na sobie nalot. No jeśli chodzi o zapach, no to nie śmierdzi jakoś bardzo, ale ma na sobie nalot i stwierdziłam, że już nie będę jej używać. Jest to Copacabana zero pięćdziesiąt dziewięć Petsfy i tutaj ta również chyba ma nalot, tak, również ma na sobie nalot, bardzo ciemna, bardzo ciemna szminka w kolorze sto czterdzieści i po prostu muszę się z nimi pożegnać. Ostatni raz je teraz widzę. Następne trzy szminki, które mam już naprawdę bardzo długo, od czasu, kiedy bardziej na moim kanale widzieliście makijaże, aniżeli inne tematy, więc tutaj tej kolorówki w chwili obecnej się pozbywam i mam tutaj trzy szminki z Collection, więc no to już zmieniło nazwę i w ogóle nie wiem, czy te szminki jeszcze są, ale to chyba były pierwsze takie szminki matowe, które weszły na rynek i które były naprawdę bardzo pożądane. Ja je mam z wymianki i po prostu już mówię, mam je tak bardzo długo, że już muszę się z nimi pożegnać. I ta pierwsza jest w takim bardzo jasnym różu, przepięknym różu po prostu w numerze sześć Bubble Gum. Następna jest w takim intensywniejszym już odcieniu różu, również matowa, w numerze dwa Pink Shock. I trzecia jest pomarańczowa w numerze jedenaście Orange Punch. Więc tutaj pokazuję Wam tylko te kolorki. Zużycie nie jest duże, bo dopiero teraz dochodzę do takiego umiłowania, że tak powiem, szminek. Wcześniej, gdy byłam młodsza, wolałam błyszczyki, teraz szminki są wyżej aniżeli szminki, niż błyszczyki, więc pod tym względem tutaj się to zmienia oczywiście na przestrzeni lat. I teraz pokażę Wam błyszczyk z Yoko. Nie wiem, czy w ogóle Yoko jeszcze jako tako prosperuje, czy można te kosmetyki jeszcze dostać. Ja dostałam te błyszczyki do przetestowania kiedyś całą gamę kolorów i po prostu ostał mi się jeden taki, to była chyba seria Maroko, czy jakoś tak, więc on ma też wiele, wiele, wiele wiosen. Numer J dziewięćdziesiąt trzy, tak, Marrakech Dream się tak seria nazywała, więc ogólnie rzecz biorąc stracił ważność w dwa tysiące dwunastym roku, nawet zauważyłam tutaj na naklejce, więc już czas, już czas się z nim pożegnać. I to Ostatnie kosmetyki, które Wam pokażę w tym zestawieniu, i to będą błyszczyki z Essence, które już tak nie wyglądają i w ogóle nie wiem, czy one jeszcze są dostępne do kupienia w szafach Essence. Jak widzicie, mam trzy kolory, miałam chyba jeszcze taki jasny milkshake się nazywał, ale w moich zbiorach znalazłam trzy i jest to Stay With Me, Long Lasting Lip Gloss, po prostu najbardziej sławny Candy Bar zero trzy. One były z taką, są, znaczy te są z taką charakterystyczną, z takim charakterystycznym aplikatorem, taka ósemka, że tak to określę, bardzo mocno napigmentowane, klejące, długo utrzymujące się błyszczyki. Kiss, Kiss, Kiss zero siedem w kolorze czerwonym. Uwielbiałam te błyszczyki, po prostu kiedy one były popularne, jeszcze świeże, miałam je w praktycznie każdym filmiku z makijażem i z filmem. I ostatni, trzeci, I Love Like Cotton Candy zero pięć w przepięknym odcieniu różu. Ja już nie pamiętam, kiedy byłam w naturze i w szafie Essence, szperałam w niej i tak dalej. Gdy byłam młodsza, miałam więcej czasu na studiach i tak dalej, no to drogeria to był mój drugi dom i te błyszczyki uwielbiałam. Dajcie znać, czy one są jeszcze dostępne, czy, zmieni, czy zmieniono opakowania, formuły i tak dalej, ponieważ no, ta seria naprawdę Essence się bardzo udała. No i by to było tyle, moi drodzy, jeśli chodzi o ten projekt Denko. Starałam się wszystko Wam szybko omówić. Mam nadzieję, że okazał się ten film przydatny. Dajcie znać odnośnie tych szminek, jak to u Was wygląda, kiedy stwierdzacie, że kosmetyk jest już out, że tak to określę, więc kolorowy przede wszystkim, no bo pielęgnację zazwyczaj dajemy radę zużyć do samego końca, z kolorówką jest różnie, jak wiemy, więc tutaj w tej kwestii może się rozwinie jakaś dyskusja na dole pod filmami, a z tego miejsca dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia, mam nadzieję, w kolejnych filmach. Trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa!